Oh, yeah. Come on. Baby, I'm not running around looking for nobody else. I've got one thing on my mind. I already hear the bells.
Cześć kochani.
Cześć.
Ty jesteś kochany?
A nie? No, mam cycę.
Masz cyce, masz! A donice jakie masz pod cycami?
No bo przedtem miałem sześciopak, a teraz mam keg.
Jedziemy na zakupy. Dzisiaj jest sobota, jedziemy właśnie sobie do Mary Hill. Chciałabym kupić sobie na wyjazd tylko jakieś dwie bluzki, nic więcej nie potrzebuję. Ogólnie nie, jeszcze bym chciała sobie kupić jakiś taki sweterek większy, wiecie, taki, żeby nosić po prostu zamiast kurtki już, bo już się tak robi w miarę ciepło, a ja nic takiego fajnego nie mam. Także o tym myślę. A ty co sobie chcesz kupić, Radosław? Dżinsy.
No, niekoniecznie, ale...
Chciałbyś sobie kupić dżinsy, bo już płaczesz mi za dżinsy, płaczesz. Bo już gadasz o dżinsach, gadasz...
Ale chcę niebieskie, bo cały czas mam szare.
Niebieskie.
No, jakoś tak.
Ja nie pamiętam, kiedy ty miałeś niebieskie dżinsy.
No właśnie dlatego bym chciał.
Ale ja ci powiem, że ja nie pamiętam. A nie, ja mam niebieskie. Ale mam jedne niebieskie, ale chodzę w nich do pracy.
Ja mam tylko szare i zielone.
No bo ty lubisz szare.
Nie, ty lubisz szare. <laughs>
No, żeby nie było, że ja ci wszystko mówię, co ty masz robić.
Nie, żeby nie było, bo tak jest.
Nie gadaj. Czekałam na Radosława, bo musiał pojechać do znajomych na chwilę po coś i czekałam na niego i przechodziła taka nasza pani sąsiadka, która też mieszka koło nas, gdzieś tam. Pani, która ma psa Stafika, coś podobnego jak Borysek. I ten pies już jest taki starowinek, w ogóle jest taki duży, grubawy Oskar. I my się znamy tak ze spacerów z nią i dzisiaj właśnie z nią rozmawiałam i ona mówi, że z dnia na dzień widzi, jak on się starzeje. No i właśnie szłam i tak żeśmy sobie stały i rozmawiały i mówi, że z dnia na dzień widzi, jak on się starzeje i mówi, że to po prostu łamie jej serce i mówi, że co noc jak idzie spać, to jego całuje, tuli i mówi do niego you know mommy loves you. I tak mi się smutno zrobiło, bo my tak samo z Radkiem widzimy, jak nasz Borys z dnia na dzień się starzeje, nie? To widać po prostu z dnia na dzień. Z dnia na dzień. I ja tak teraz nie chcę jego zostawiać, jak idziemy do Polski, po prostu nie chcę jego zostawić. Nie wiem, co jest. Czy to jest ostrość, Radek, czy nie ma ostrości?
No jest wyłączony autofokus.
No jest włączony autofokus.
No nie wiem, no jest. Twój telefon.
I tak po prostu, i tak mi jakoś się smutno zrobiło. I ona też mówi, że ona no nie może, bo z dnia na dzień o tym myśli, mówi, codziennie płacze, <laughs> bo czuję, że on zaraz odejdzie. I mówi, że takie kółeczko małe jej zajmuje godzinę czasu, kiedyś zajmowało jej 15 minut, żeby z nim przejść, a teraz godzinkę czasu.
Taka jest natura.
Straszne.
Nasz Borysek jak odejdzie, to nie będę płakał.
Nie będziesz płakał?
Nie. Miał dobre życie.
Mhm. Ty już płaczesz, jak o tym pomyślisz. O właśnie. Aj,
Ale nie będę miał psa potem.
tylko ci, co mają zwierzęta, wiedzą, jak to jest.
Mój kolega w pracy uśpił swojego pieska.
Prince Charles Cavalier. Uśpił swojego pieska, bo już też był stary i był stary.
Co tu się dzieje?
I ten,
Musisz mówić troszkę głośniej, bo...
i pojechali do tego, do sheltera i był tam piesek, taki sam jak ich, z taką samą łatką na oku, wszystko takie same i jeszcze miał na imię Wilbur.
I co, wziął?
Ja mówię, i co, nie wziąłeś? No właśnie się zastanawiamy. Ja mówię, Peter, im dłużej czekasz, tym ciężej ci będzie. Wchodzisz do pustego domu, tak? No, no.
A to nie mówiłeś mi, że już szuka, bo mówiłeś tylko, że...
Nie, nie szuka, po prostu ona gdzieś tam wynalazła, że jest ten kawalier w schronisku. Że też ma chyba 2 lata, coś tam, coś tam, nie? No i mówi wszystko tak samo i nazywa się Wilbur. Ja mówię, przecież to jest przeznaczenie. Mówię, jedź po tego psa, człowieku. No nie wiem, zastanawiamy się jeszcze. No.
A, bo to jest ciężko, bo to nie można tak powiedzieć, że czasami ludzie sobie mówią, a zastępujesz sobie psa drugim psem. To tak nie jest, to absolutnie tak nie jest, bo żadnego psa nie da się zastąpić.
Nie.
Żadnego. Po prostu, jeżeli ktoś już raz ma zwierzaki, to później ma już całe życie i tyle.
Tak.
Jeżeli ktoś się przyzwyczaja do machających ogonów, wracając do domu, to już później tych ogonów brakuje. Tak samo wiecie, jeżeli...
Chyba że ucinają ogony, no bo też taka moda jest.
Już mało rzadko, już nie ucina, już nic nie można ucinać.
I uszy ucinają, i ogony, nie wiem po co.
Tak samo ktoś się przyzwyczaja do miauczenia z rana i po prostu nie może bez kota żyć, także tak jak mówię, zrozumie tylko ten, kto jakiegoś czworonoga w domu ma. O, dobra, jedziemy.
Tak. Albo rybki.
<laughs> Albo rybki.
Nie ma to jak machająca ogonem rybka.
Też mieliśmy rybki.
Tak.
Dobra, let's go. Muszę kupić znowu ocet jabłkowy, bo mi się skończył, ale zobaczcie, jaki wybór w Holland & Barrett jest. Po prostu szok. Nawet jest tutaj jeden z cynamonem i ten mnie kusi, ale jest też jakiś tam chyba cukier. A nie, stevia jest, także w sumie niby nawet dobrze. Ale nie wiem, czy mi nie obrzydnie ten, także na razie zostawię. I myślę, że wezmę chyba ten niefiltrowany. Tak coś mi się wydaje.
You calling out to me, I got to hold you. Baby, I'm not running around looking for nobody else. I've got one thing on my mind. I already hear the bells. I'm a victim of love calling out to heaven above for you. Don't fight it, baby. Don't fight it, baby. Baby, I'm not playing around. I mean Every little word, I can't get you out of my mind. Oh, baby.
Czy Radosławie, mężu mój,
Tak, kochana moja żona najukończańcia.
czy uważasz zakupy za udane?
Uważam. Tak.
Tak?
Tak.
Ja też, mimo że kupiłam sobie tak naprawdę tylko dwa sweterki, takie najzwyklejsze, najprostsze i do końca nie jestem z nich zadowolona, ale niech już będą. Ja lubię takie, o widzicie, takie szerokie, takie dziady ja lubię, ale one są fajne.
No właśnie, to jest twój problem.
Tamte takie wzięłam małe, no zobaczymy, czy w nich, czy w ogóle, wiecie, muszę jeszcze przejrzeć tak naprawdę, co mam w szafie. W ogóle cały czas mam taką wielką niespodziankę i co kilka godzin zaskakuje mnie to, że cały czas dzisiaj jest dopiero sobota, a nie niedziela. Także jutro <laughs> mam jeszcze dzień wolny. W poniedziałek do pracy, we wtorek na pół dnia i w środę lecimy. Także mnóstwo czasu jeszcze przede mną. Spoko. No ale cały czas najbardziej nie mogę uwierzyć w to, że jutro jeszcze niedziela i cały dzień wolny. I ty w pracy.
Chyba ty.
No ty do pracy, także tyle dobrego. <laughs> Bo będę miała, wiesz, czas dla siebie, żeby porobić rzeczy.
Aha, no posprzątać musisz chałupę.
Zobaczcie, tak, tutaj paletka z Too Faced. Brokatu co niemiara, nie mogę w ogóle jego strzepać teraz, strzepać. Otrząsnąć z siebie, <laughs> nie o jak to zrobić, nie wiem co. Nie mogę tego się teraz pozbyć. I jedziemy zjeść.
Tak.
A zjeść jedziemy do Champis, to był mój wybór nawet dziś. 2 tygodnie nie byliśmy w Champis, Radek.
Tak. Serio? O, kochana, to dzisiaj Crispy Wings.
No wyliczaj, wyliczaj.
Mix Grill.
Tutaj brzuch słucha. I cyce też słuchają.
Crispy Wings, Small Mix Grill. A wezmę dzisiaj dużego.
No.
Small, nie, nie.
No dobra, zobaczymy, co będziemy jedli. Zrobię Wam zakupy, ale myślę, że znowu zrobię Wam mały haul, bo chyba coś tam tak nakupowaliśmy, że można zrobić haul, nie?
Tak.
Czy Ty, Radziu, wystąpisz w haulu i przymierzysz swoje buty i spodnie?
Tak, ale nago.
Buty nago przymierzysz?
Tak.
I spodnie nago?
Nie, no spodnie nie, bo jak sobie ding-donga w zamek wcisnę. Ding dong. Co, nie słyszałeś tego?
Nie, nie chcę słuchać! I kto nas ogląda, też nie chce słuchać. O ding-dongach, Radosław.
Ding dong, no.
Ty jesteś jak ding-dong. A dzisiaj na ustach mam, kochani, kombinację, wiecie jaką? Która mi się wydaje, że nawet spoko wyszła. Na początek mam nałożoną moją oczywiście ulubioną szminkę z Maybelline Superstay Matte Link. To jest w kolorze 15 Love. <laughs> I na to, żeby po prostu usta nie były takie matowe, bo nie miałam ochoty, nałożyłam ten taki błyszczyk z Max Factor. I wyszła taka kombinacja. I powiem Wam, że te właśnie szminki Super Matte są fajnym podkładem pod błyszczyki, bo ten błyszczyk naprawdę aplikowałam chyba 3 godziny teraz? 3 godziny teraz. 3 godziny temu i on cały czas pięknie po prostu się trzyma. Wygląda, jak moje usta Ci się podobają?
Błyszczą się.
Fioletowe takie drzwi.
Błyszczą się, nie? Ale nie jak psu jajka, tylko błyszczą się tak ładnie.
Tak, ładnie.
Moim zdaniem, także taka kombinacja, spoko, podoba mi się.
Bardzo ładnie.
Aha, dużo osób kupiło te szminki, nawet u mnie dziewczyny w pracy pokupowały, też mówią, że dzięki mnie. A tak ogólnie to chcielibyśmy bardzo podziękować jednej z Was za polecenie filmu Green Book, który tylko wczoraj poleciłaś i od razu żeśmy wczoraj obejrzeli, bo nie mieliśmy nic do obejrzenia i wow, film, który naprawdę zrobił na nas wrażenie. Co, Radosław?
Wrażenia nie zrobił, ale był fajny.
Wczoraj powtarzałeś, oglądając ten film kilka razy, że dobry film.
Dobry film.
No to jak nie zrobił na tobie wrażenia?
Wrażenie zrobił na mnie Matrix.
Ech.
Wrażenie zrobił dla mnie Andy Dufresne.
Bardzo dobry film.
Fajny film.
Bardzo, bardzo dobry film, także polecam. Jeżeli macie chęci, to obejrzyjcie Green Book. Taki
Inny.
inny, otwierający oczy na wiele rzeczy. Na wiele rzeczy. Otwierający oczy na rasizm, o, może w ten sposób.
Tak.
Z tym, co było niby i z tym, co wierzę w to, że cały czas jest, bo ja pracowałam tutaj w takiej agencji marketingowej i też była taka sytuacja, pracowałam z takim starszym panem, który mi opowiadał identyczne sytuacje, które się działy w Anglii w latach 70. To się działo tam w latach 50., 60., a w Anglii się działo w latach 70.
Ale dalej się dzieje. To nie jest tak, że nie dzieje.
Dalej, no dalej się dzieje, ale
Anglicy w ogóle, większość z nich jest takich, większość, no nie inaczej, nie można tak powiedzieć, że większość, ale dalej to jest uznawane jako normalność, coś, co po prostu można powiedzieć, czy można zrobić. To jest klasyfikacja ludzi pod względem koloru i narodowości. To takie.
straszne, coś strasznego, także naprawdę polecam wam obejrzeć ten film.
Ja nie potrafię w ogóle wyobrazić sobie, jak tak można kwalifikować. Chociaż sam w pracy miałem kiedyś taką sytuację, jak zacząłem. Odwoziłem ludzi do domu. No i w pewnym momencie pewien gościu z Pakistanu do mnie mówi, czy ty rozróżniasz kolory? Ja mówię, no oczywiście, a dlaczego? No bo wysadzasz tylko białych ludzi na początku.
O, no to ja nie wiedziałam o tym.
A on mówię, ale jak wysadzam tylko białych? No tylko białych, a nas czarnych nie wysadzasz, nie? Że omijasz nas, a ja mówię do niego, słuchaj, ale ja dopiero zacząłem. Mówię, nie wiem, gdzie kto mieszka i ty mówisz do mnie, że jestem rasistą, bo wysadzam ludzi po ulicy, że jest ulica, prosta ulica, więc wysadzam wszystkich z tej ulicy. A potem mówię, będę zawracał i będę was wysadzał. Mówię, przecież to ja nie wybieram, gdzie ludzie mieszkają.
On mówi, ale ty nie rozróżniasz kolorów. Ja mówię, ja rozróżniam doskonale kolory. Mówię, nie wiesz, o co mi chodzi? Ja mówię, nie, nie wiem, o co ci chodzi. I taki miałem z nim jazdę, ale potem okazało się, że facet po prostu, nie wiem, miał zły dzień czy coś takiego i przeprosił mnie za swoje zachowanie. Mówi, że nie, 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 ty nie jesteś rasistą, bo ty mówisz w naszym języku, starasz się żartować, cały czas rozmawiasz z nami, że jesteś naprawdę w porządku. A mówię, no ja zawsze taki byłem, tylko po prostu ty mnie jakoś źle odniosłeś, bo ja nie znałem miasta, po prostu jechałem tak, jak uważałem za słuszne.
No ale też, no skąd mogłeś wiedzieć, gdzie kto mieszka na początku?
No nie wiedziałem, po prostu odwoziłem ludzi po ulicy. Była jedna ulica i oni mieszkali akurat na tej ulicy. No to po prostu ich wysadzałem, a że on mieszkał w ulicy obok, która była w ogóle jednokierunkowa i w ogóle nie powinienem tam jechać, ale według niego no tak powinienem zrobić. No ale no dobra, no tak wyszło. Ale teraz jesteśmy przyjaciółmi.
Nie, ogólnie dla mnie to było przerażające, bo jest to film oparty na faktach i tak jak mówię, ja sobie zdawałam sprawę z tego, że się dzieją takie rzeczy, że się działy, że się dzieją, ale to było to tak pokazane też jeszcze
To było tak pokazane, że ludzie go uważali bardzo mocno za artystę, że chcieli go słuchać, chcieli go widzieć, chcieli w ogóle przy nim być, ale tylko na scenie.
ale tylko na scenie, bo ten doktor, główny bohater był czarny, zacznijmy, może tak powiedzmy, tylko nie chcę mówić, żeby ludzie nie oglądali. Chcieli jego widzieć tylko i wyłącznie na scenie i na scenie jego doceniali, jak on był na scenie, oklaskiwali go na stojąc, ale jak schodził ze sceny, po prostu był dla nich znowu tylko czarną osobą. No coś, no dziwny film. Taki film, wiecie, że no musicie obejrzeć, obejrzyjcie, ja wam polecam, obejrzyjcie ten film, jeżeli macie jakiś tam spokojny wieczór, to sobie obejrzyjcie. Początek był taki, nie? Że przez chwilę myślałam, Radek, o, lata 50., nie chcę tego oglądać, ale nie jest to zrobione, że to jest tak jak w latach 50. Nie wszyscy robią takie właśnie filmy, przenoszenie się w czasie, ale tutaj jest to naprawdę bardzo fajnie zrobione. Także jeszcze raz, jeszcze coś chciałeś powiedzieć?
Ale kolega mi opowiadał, on urodził się w Anglii, ale cała jego rodzina jest z Irlandii i w latach 70.
A, no też mówiłeś.
mówił mi, że mieszkali cały czas tutaj w Black Country i było coś takiego, że w pubach było napisane, normalnie na drzwiach było napisane no blacks i no Irish. To takie, to wcale nie jest stara historia, żeby było dziwne.
No dlatego, no ja właśnie mówię, tam to były lata 50., 60. i właśnie takie rzeczy, że w pubach czy w hotelach było napisane whites only albo colored only.
No nie, nie, to
Straszne, jak to po prostu.
nie wiem, dla mnie człowiek to człowiek.
No człowiek to człowiek, ale to po prostu było straszne.
Jeżeli mnie szanujesz, ja szanuję ciebie.
Simple as!
Tak jest, także tak. A, jeszcze jedno.
Szybko, bo mi ciężko bardzo trzymać.
Odnośnie Buddy w ogrodzie, nie przeszkadza nam to w wierze zupełnie.
Borys, nie kop jej. Kopię, tak, kopię. No kochani, jak widać, my już w domu, dosyć dawno jesteśmy w domu. Obejrzeliśmy sobie dwa odcinki jakiegoś serialu. Jaki to był serial, Radosław?
Sinner.
Sinner. Pierwszy taki kiepski, drugi już się zaczął rozkręcać, także zobaczymy. Tymczasem Radek idzie spać, tak więc ja już też się z Wami żegnam, żeby mu nie hałasować, żeby sobie spał spokojnie. Co się tak uśmiechasz?
No nie chce mi się iść spać jeszcze.
Chce ci się, póki się robisz senny, to idź lepiej niż wiem, później masz się męczyć.
Trochę zasnąłem nawet.
Także kochani, dzięki bardzo Wam za dzisiaj. Pamiętajcie koniecznie o kciukach w górę i do następnego razu. Buziaczki. Pa!